Dzisiejsza konferencja miała na celu przede wszystkim przedstawić w sposób bardziej techniczny to, co dzieje się dzisiaj na Nabrzeżu Polskim, czyli miejsce, w którym rozpoczęliśmy budowę nowego publicznego terminala promowego. Będzie bardzo nowoczesny. Przede wszystkim będzie umożliwiał nam powiększenie możliwości portu, dlatego że będziemy mogli przyjmować statki dużo większe niż dotychczas, o blisko jedną trzecią, bo do blisko dwustu czterdziestu metrów długości. Ponadto na terminalu będziemy mieli możliwość przeładowywania towarów bezpośrednio na kolej, dlatego że będą tam elementy takiego terminala, nazwijmy to intermodalnego, z racji poprowadzonych po prostu szyn kolejowych. A druga sprawa, że będzie tam bardzo nowoczesny budynek przeznaczony do obsługi pasażerów, a także jednym z elementów bardzo istotnym dla ruchu kołowego w Gdyni będzie też przebudowa części rozwiązań drogowych, które w tym rejonie funkcjonują, czyli krótko rzecz biorąc dobudowanie dodatkowego pasa drogowego, który no będzie po prostu ułatwiał nam wyprowadzenie ruchu, który będą generowały promy. Terminal będzie gotowy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.